Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Dziś znów wydanie specjalne Polaraxy, bo wydarzenia pędzą na złamanie karku. Myślałem, że okazjonalnie będę przekazywał Państwu, co myślę i czego się dowiedziałem na temat sytuacji w Iranie, a tymczasem dynamika tej wojny jest coraz większa i weszliśmy w jej kolejną fazę. USA przekroczyło przysłowiowy Rubikon i zbombardowało 3 instalacje nuklearne Iranu, a to oznacza oficjalne wejście USA do tej wojny. Władze Iranu oświadczyły, że traktują to jako wypowiedzenie wojny i że każdy amerykański obiekt i każdy amerykański obywatel może być przedmiotem ich ataku. 2 dni temu prezydent Trump mówił, że potrzebuje 2 tygodnie do namysłu, aby zdecydować, co robić dalej, ale jak widać nie namyślał się aż tak długo. Od tygodni Amerykanie koncentrują swoje siły powietrzne i morskie w rejonie Zatoki Perskiej. W arabskim Rijad zbiera się największa amerykańska powietrzna armada, jaką udało się stworzyć od wielu dekad. W ostatnim raporcie mówiłem Państwu, że na trackerach zanotowano dziesiątki latających tankowców odlatujących z USA na wschód przez Atlantyk. Ten wschód to właśnie Bliski Wschód, baza w Rijad. Na zdjęciu stoją tam już 22 latające stacje benzynowe KC-135. Oprócz tego na lotnisku parkuje 53 myśliwce F-16 i 10 transportowców C-130. Amerykanie ostatniej nocy zbombardowali 3 irańskie instalacje nuklearne. Wszystkie były wcześniej wściekle atakowane przez lotnictwo rzymiańskie. Jedną z nich jest instalacja w Isfahanie na południe od Teheranu, ale tam bombardowano wyłącznie pociskami typu Tomahawk. Kolejną instalacją była baza w Natanz, gdzie znajdują się wirówki wzbogacające uran. Tam również bombardowano tylko tomahawkami. Ogólnie z okrętów wojennych wystrzelono 30 pocisków tego typu. Duchy z wyspy Diego Garcia, niewidzialne bombowce B-2, które są zdolne do przenoszenia bomb penetrujących, które mają zniszczyć głęboko wkopane w ziemię i w beton bunkry. Te bomby to GBU-57, Bunker Busters i spadły one na instalację nuklearną Fordow. Zrzucono 6 takich bomb z 3 bombowców B-2 Spirit.
Po tym ataku prezydent Trump pojawił się w telewizji i mimo że jest doskonałym aktorem, tak naprawdę nie był sobą. Widać było wyraźnie, że nie ma tego luzu co zawsze. Oczywiście nie próbuję go usprawiedliwiać, a już z pewnością rozgrzeszać, ale widać po nim, że nie do końca jest sobą. Powiedział, że lotnictwo amerykańskie odniosło oszałamiający sukces, osiągnęło swoje cele i bez strat odleciało do swoich baz. Instalacja Fordow, według jego słów, miała zniknąć z powierzchni ziemi. To samo powtórzyły wszystkie ważniejsze amerykańskie media, dodając służalczo, że już tego wieczora kraina Rzymian będzie bezpieczniejsza, a Iran musi się zgodzić na zawarcie pokoju, co jest niedorzeczne, bo Iran przecież nie wywołał tej wojny i nie zniszczył pokoju. Nikt nie mówi póki co o tym, że taki atak USA na suwerenny kraj to złamanie amerykańskiego prawa, bo zrobiono to bez zgody Kongresu. Oznacza to, że prezydentura obecnego wodza może się skończyć z takim samym hukiem, jaki zrobiły bomby i rakiety w Iranie, bo grozi mu impeachment. I jest to teraz w zasadzie zadanie bardzo łatwe. I mówię, że w zasadzie, bo jak powiedziałem wcześniej, większość amerykańskiego parlamentu obu izb jest w rękach, a raczej w kieszeni Rzymian. I będzie teraz okazja, aby zorientować się, kto jest kim i od kogo bierze kasę. Iran z kolei już zapowiedział akcje odwetowe na wszystkie amerykańskie bazy, jakie ma w zasięgu. To dlatego ewakuowano bazę morską z Bahrajnu, bazę lotniczą w Kuwejcie, a obecnie ewakuuje się bazy militarne na terenie Iraku, a nawet Syrii. Pośpiech w tej ewakuacji wskazuje, że mimo pompatycznych zapowiedzi Iran wciąż jeszcze ma czym się boleśnie odgryźć. Iran podał także skalę zniszczeń w swojej najtajniejszej, największej i najgłębiej wkopanej w skałę instalacji w Fordow. Nikt tam nie zginął, bo zanim doszło do nalotu, ewakuowano z niej cały personel. Okazało się, że potężne bomby spadły tylko na wejście do tych instalacji, której główna konstrukcja pozostała nienaruszona. Nie wykryto także wzrostu promieniowania radioaktywnego w tym rejonie, co potwierdza tę opinię. Tak więc Fordow zostało zablokowane, ale nie zostało zniszczone. Czy taki był cel amerykańskiego ataku? Tego na razie nie wiadomo. Akcja Amerykanów nie spotkała się z przeciwdziałaniem Irańczyków. Su-35 nie pojawiły się, a samolotów amerykańskich nikt nie atakował i obyło się bez strat. Czy to oznacza, że Irańczycy tak bardzo przestraszyli się Amerykanów, że siedzieli cicho pochowani w swoich jaskiniach?
Nic dalszego od prawdy. Irańczycy doskonale wiedzą, że Ameryka została zmuszona przez Rzymian do wejścia do tej wojny. Wiedzą, że Rzymianie bez Ameryki są niczym. Obecnie w Ameryce opór przeciwko tej wojnie jest ogromny. Ludzie krzyczą, że to nie nasza wojna i mają rację. Jeśli jednak podczas ataku spadłby któryś z tych pięknych, drogocennych bombowców, jeśli zginąłby jakiś amerykański pilot, wówczas ta wojna nagle stałaby się amerykańska, bo coś takiego trzeba by pomścić, co oznacza już wojnę na całego. I tego Iran wyraźnie chce uniknąć, skupiając całą swoją uwagę i wojenną energię na Rzymianach. Na krainę Rzymian spadło już ponad 20 kolejnych fal ataków rakietowych i końca tego nie widać. Do tego bocznymi drzwiami do tej wojny weszły Chiny. Chiny nie tylko zdecydowanie przekażą Irańczykom wszystko, co potrzebne do prowadzenia wojny, czyli broń, pociski czy inne zaopatrzenie, ale także podzielą się z Iranem informacjami wywiadowczymi. Jak mówiłem już wcześniej, Amerykanie, przewidując irański atak na bazę marynarki wojennej w Bahrajnie, wycofały stamtąd wszystkie swoje okręty, które w tej chwili opuściły już Zatokę Perską. Nieoczekiwanie jednak do Zatoki Perskiej wpłynęły dwa inne okręty wojenne i są to okręty chińskie. Żeglują one pod neutralną banderą, a więc teoretycznie nie biorą udziału w wojnie. Są to okręty zwiadu elektronicznego i jeden z nich ma numer taktyczny 855 i nazywa się Tianshu Jing, co oznacza gwiazdę Dubhe. Nazwa ta nawiązuje także do chińskiej Księgi Niebios, gdzie duchy stawiają ludziom na drodze mury, każąc im błąkać się bezradnie, zanim nie wpadną w pułapkę. To sugestywnie oddaje cel działań tego okrętu. Drugi okręt to 815A Megrez. Megrez to jedna z gwiazd gwiazdozbioru Wielkiej Niedźwiedzicy. Są to okręty zwiadowcze, nie mają ciężkiego uzbrojenia, ale za to wyposażone są w zaawansowany sprzęt elektroniczny, który pozwala im się łączyć z chińskimi satelitami śledzącymi ruchy wojsk amerykańskich. Z okrętów tych można śledzić nie tylko każdy samolot zbliżający się do Iranu, ale także każdą wystrzeloną w kierunku tego państwa rakietę. I to nie jest wszystko. Okręty te są w stanie naprowadzać na cel rakiety irańskie, a także tworzyć zakłócenia w przypadku, gdy ktoś będzie atakował Iran. Tak więc wszystko, co unosi się nad Zatoką Perską, jest śledzone przez Chińczyków, którzy przekażą zebrane informacje Irańczykom.
Czy ktoś może mieć do nich o to pretensje i protestować przeciwko ich działalności w Zatoce Perskiej? Okazuje się, że nie. Podczas ostatnich 3 lat wojny rosyjsko-ukraińskiej na Morzu Czarnym działają intensywnie okręty zwiadu elektronicznego należące do US Navy i Royal Navy i one także działały tam pod neutralną banderą i teoretycznie nie brały udziału w wojnie. Wiadomo jednak, że okręty te koordynowały ukraińskie ataki na Krym i bazę rosyjskiej floty czarnomorskiej w Noworosyjsku. Chińczycy robią więc dokładnie to samo co Amerykanie. Po wykryciu wystrzelonego pocisku przekazują o nim informacje Irańczykom, którzy zestrzelą go zapewne za pomocą rosyjskiego albo chińskiego sprzętu przeciwlotniczego. Tak samo jak Ukraińcy zestrzeliwują ruskie pociski sprzętem krajów NATO. Mam nadzieję, że widzicie Państwo analogię pomiędzy obiema tymi wojnami i że tak naprawdę są to dwa fronty tej samej wojny. Chiny już w tej chwili rozpoczęły intensywny transport powietrzny koniecznego wyposażenia, dzięki którym Iran będzie chciał ustabilizować sytuację i otrząsnąć się po rzymiańskim i amerykańskim ataku. Nie wiadomo, ile czasu to zajmie, ile czasu potrzebuje na to Iran, ale zapewne nie jest to mniej niż miesiąc. I chińska pomoc dla Iranu na tym się nie kończy, bo Chińczycy zaproponowali Persom swoje usługi dyplomatyczne. Z tego, co już wiadomo, to naciskają oni obecnie na rząd Jordanii, aby zamknąć przestrzeń powietrzną nad tym państwem. Chiny są potęgą gospodarczą i finansową i kraje takie jak Jordania się z nimi liczą. Jeśli Jordańczycy zamkną swoją przestrzeń powietrzną dla amerykańskich, rzymiańskich i nie tylko samolotów, ale i rakiet, to może nieść to ze sobą nieprzewidywalne konsekwencje. Wówczas najkrótsza droga do Iranu musiałaby biec przez Zatokę Akaba nad Morzem Czerwonym, albo atak prowadzono by wyłącznie z Zatoki Omańskiej, gdzie znajduje się większość amerykańskich okrętów wojennych. I nie jest to, proszę Państwa, zbyt komfortowe miejsce do prowadzenia ataku. Po drugiej stronie Zatoki Omańskiej leży Pakistan, który już teraz opowiedział się w tej wojnie po stronie Iranu. Pakistańskie samoloty będą intensywnie patrolować cały ten rejon i same zestrzelą wszystko, co uznają, że naruszyło ich przestrzeń morską lub powietrzną. Pakistan koncertowo współpracuje z Chinami, bo nie ma wyjścia. W ostatnim konflikcie granicznym Pakistanu i Indii Chiny aktywnie pomagały Pakistanowi, przede wszystkim swoim zwiadem satelitarnym i pomocą w namierzeniu hinduskich rakiet balistycznych. Teraz przyszedł czas na rewanż i Pakistan chodzi na chińskiej smyczy jak w zegarku.
I wszystko to oznacza, że przestrzeń do amerykańskiego ataku znacznie się kurczy. Ale to jeszcze nie koniec. Chińczycy prowadzą intensywne rozmowy z Egiptem. Oficjalnie omawiają napiętą sytuację w rejonie, ale tak naprawdę chodzi o kanał Sueski. Przez ten kanał przepłynął właśnie brytyjski lotniskowiec Queen Elizabeth, który w tej chwili minął Jemen w drodze do Zatoki Omańskiej. Jest więc już po drugiej stronie kanału. Jeśli jednak Egipt zamknąłby żeglugę w kanale, oznaczałoby to, że cała ta gigantyczna flotylla zostałaby pozbawiona zaopatrzenia. To zaopatrzenie musiałoby wówczas być transportowane dookoła Afryki na południe od przylądka Dobrej Nadziei, co zabrałoby bardzo, ale to bardzo dużo czasu. Czy Egipt może zamknąć kanał Sueski? Zgodnie z podpisanym przez ten kraj traktatem międzynarodowym nie może tego zrobić. Musi zezwolić na żeglugę przez to niezwykle strategiczne miejsce. Każdy może korzystać z kanału Sueskiego, niezależnie czy są to statki handlowe, czy okręty wojenne. Istnieje jednak wyjątek od tej reguły. Egipcjanie są odpowiedzialni za utrzymanie bezpieczeństwa żeglugi przez kanał i wyobraźmy sobie sytuację, w której płynący kanałem okręt angielski czy amerykański zostałby nagle zaatakowany przez irańskie rakiety. Coś takiego może doprowadzić do zablokowania kanału i Egipcjanie muszą to poważnie brać pod uwagę. I to o tym zapewne intensywnie dyskutują z Chińczykami, którzy szukają sposobu, jak uniemożliwić Amerykanom na swobodne korzystanie z tego morskiego przesmyku. Kilka dni temu towarzysz Xi Jinping zadzwonił do towarzysza Władimira Putina, aby omówić sytuację i szczegółowe zadania, jakie w irańskiej rozróbie biorą na siebie te dwa państwa. I już teraz widać, że Chiny biorą na siebie wywiad i wsparcie służb dyplomatycznych, a Rosjanie systemy obrony powietrznej Iranu i rakiety. To pewnie te rakiety mieli na myśli Irańczycy, gdy ostrzegli Rzymian, aby ewakuowali personel ze swojej bazy nuklearnej na pustyni Dimona. To tam znajduje się rzymiański skład pocisków termojądrowych. To, że jeszcze Iran tego nie zrobił, oznacza, że ma inne, pilne potrzeby do natychmiastowego zaspokojenia. I czymś takim są ogromne składy ropy na wyspie Hark, która połączona jest rurociągiem z polami naftowymi Agadżari. Ropę pompuje się tam na tankowce dzień i noc. Od momentu rzymiańskiego ataku ilość wywożonej z tego miejsca ropy wzrosła o 44%.
To nie tylko ratowanie wydobytego już dobra narodowego, ale przede wszystkim ropa dziś to chodliwy towar. Od momentu rozpoczęcia tej wojny cena ropy na rynkach światowych gwałtownie poszła do góry i Iran intensywnie korzysta z tego trendu. W końcu potrzebuje ogromnych pieniędzy na prowadzenie tej wojny. Na wysokiej cenie ropy potężnie zarabia także Putin. Rakiety kosztują ogromne pieniądze. W prasie ukraińskiej zamieszczono artykuł, że Rosja produkuje w ciągu 3 miesięcy tyle rakiet, ile wszystkie państwa NATO przez rok. Przez amerykański atak rakietowy ucichło trochę na temat pościgu za przywódcą Iranu Khameneim. Rzymianie wprost mówią, że chcą go za wszelką cenę usunąć. Jeśli tak się stanie i go dopadną, to utworzy to precedens, bo wtedy każde państwo będzie miało prawo, aby ścigać przywódców swoich wrogów. Złamane zostanie w ten sposób pewne tabu, że przywódców się nie rusza, bo są jak święte krowy. Jeśli Khamenei zginie, Rosjanie mogą rozpocząć polowanie na Żełeńskiego. W zasadzie już teraz mogą to zrobić, bo nie uznają go za prawowitego prezydenta, bo dawno już mu się skończyła kadencja. Zabicie wodza Iranu może dać także pretekst Chińczykom, aby rozprawili się z rządem Tajwanu. Dlatego jest to opcja niezwykle ryzykowna i może mieć nieprzewidywalne konsekwencje. I jak Państwo widzicie, scenariuszy wydarzeń w tej wojnie jest jeszcze bardzo wiele. Mimo że przez atak amerykański Rubikon został przekroczony, a kości rzucone, wciąż istnieje kilka opcji, jak dalej potoczy się ten konflikt. Wciąż mogę go dla Państwa komentować, co oznacza, że nadal żyjemy, a świat balansuje na linie rozwieszonej nad wielką przepaścią. Dziękuję za Państwa uwagę, za słowa zachęty, aby dalej kontynuować ten temat i oczywiście za wszelkie formy wsparcia. Dziękuję za wrzutki i za kawę. Mam nadzieję, że to, o czym Państwu opowiadam, jest tego warte. Do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.